Papierosy, które jaram. Nienawidzę raperów chyba bardziej niż kaca. O jednym i drugim gadać nie chce mi się, bo jedno i drugie zawsze męczy i wraca. I zawsze tak tutaj było, będzie i jest. Wstaję rano, odpalam szluga, najczęściej z banią tak działa woda. Przepraszam mamo, że znowu żygam i znów się martwisz, że będę sam. Wyglądam jak szczupak, więc jadę na trening. Za dużo węgorzy, mi to tam rybka. Może faktycznie i trochę mam dosyć, lecz lubię moczyć joba jak pisklak. Menelkami jeszcze ćpun, żoła palę giet za gietem. Dzisiaj gra alko i chuj, wolę jarać niż brać fetę. Mały sklepik jest niczym zoo i trafi tam każdy na osiedlu. Za kasą stoi, mał plecak sto, obok nich leży se żubry wielki. I w chuj nie lubię siebie po wódzie, lecz znam za dużo tych, którzy lubią. I przyznam w sumie nie pić nie umiem, gdy oni walą się gdzieś na sucho uh. Bo często robię fajne refreny, wkurwiam tu wszystkich i to się nie zmieni. Zobacz, jak robię kawałek o fajach, nie mieszczę się w ramy, no to się odpalam. Track jest o fajach, to o czym on jest? O polskich rapach czy P C L D? Bo za te drugie to płacę codziennie, to pierwsze mi lata, bo lata jest wstecz. Mentolowe, Winston Elo, czerwień L D lub Marlboro, Chesterfieldy i kamele, Lucky Strike'i dobre bonus. Dużo palę, jak dam szyję, czasem kupię Black Devil. A jak puste są kiermany, to palimy na pojary. Palą ziomki, palą suki, pali gruby, pali suchy. I sąsiedzi też to nucą, kiedy idą jebnąć płuco. Szlug do piwa, szlug do bucha, palę zawsze jak porucham. Potem lipa, jak gram koncert, hype leci za mnie zwrotkę. Moje ziomki, każdy skuty, mimo to graby w kieszeniach. I jak mówią se do dupy, to nie nastrój, a bajera. Jestem młodym typem ziomuś, rozpierdalam w polskim rapie. I jak nie trzymasz poziomu, to do pionu cię ustawię. Wydam na fajki se, ja chciałem Nike mieć, hajs idzie z dymem i kurwa dosłownie wykończą te fajki mnie. Nie ma, że powiem nie, jak ktoś testuje, to szluga pierdolę.